Partnerem odcinka jest Forbet. W Polskim Związku Piłki Kopanej trwa gorący okres, dlatego zdecydowano się wydać oświadczenie. Oświadczamy, że związek nie skorzystał z klauzuli umożliwiającej przedłużenie umowy Czesia. Jednak nie wiadomo, czy kontrakt z trenerem Czesiem będzie przedłużony w nowym roku. Co kurwa? Tymczasem Czesio poszedł na wywiad z jedynym dziennikarzem, którego lubił, bo chwalił Czesia za wyniki. Nic nie rozumiem z tego oświadczenia, ale mogę zapewnić, że jeżeli dalej będę trenerem, to możecie już bukować bilety na Euro, bo na pewno z tej grupy awansujemy. No wiesz, Czesiu, no z tej grupy nie awansować to by było dopiero zaskoczenie. Cicho, bo cię zablokuję na Twitterze. Już zablokowałeś. Tak jak 300 innych dziennikarzy.
Nasz Lewandowski nie strzelił karnego, ale Zarabią podał do Zielińskiego. On strzelił gola i było wspaniale, a potem.